Dzień dobry i witam wszystkich serdecznie z rana i kolejny odcinek Gothica. Udajemy się po kamień <clears throat> Przepraszam, odbijam się po śniadaniu. Udajemy się po kamień ogniskujący, a zadanie zlecił nam sam Y'Berion, czyli przywódca obozu na bagnie. Ten kamyk powinien być już chyba niedaleko. Tak jest, widzę już. Wszystko. I on powinien być tutaj chyba. O, i mamy tą niespodziankę, o której wam mówiłem.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Szukam kamienia.
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej.
To go oddaj.
I zamierzam go sobie zatrzymać! Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
Okej, mamy wariata. I po wariacie. W takim razie pomożemy mu dołączyć do jego pana. Stalowy język. Miał całkiem fajną broń. I bierzemy tak, kamień ogniskujący i wszystko, co w zasadzie miał do tej pory. Teraz możemy się cofnąć do obozu, bo wykonaliśmy zadanie. A to była ta niespodzianka, o której wam mówiłem. Właśnie śniący niby przemówił do niego i stwierdził, że jest jego wybrańcem, tak? Coś mi tu śmierdzi. W takim razie najwidoczniej śniący wie, co planujemy. I wie, kim tak naprawdę jesteśmy. Choć my sami tego nie wiemy, ale on to wie. Co to jest? Są jakieś korzenie, weźmiemy je sobie. Bo tych serafisów, czy jak to się tam nazywało, nie będę zbierał. One przywracają bardzo mało. A nigdy się też nie bawiłem w tej grze w alchemię. Zabierzemy kamień ogniskujący do Y'Beriona, przez co wykonamy zadanie i zapewne dostaniemy jako kolejne zadanie udać się do starej kopalni na pełzacze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo wiem, że to było już chyba niedaleko. Co mi się, wiecie, co mi się podobało w trójce i czego nie ma w jedynce i dwójce Gothica? Te kamienie teleportacyjne do osad. Jeżeli odwiedziliśmy jakąś osadę, mogliśmy kupić albo dostawaliśmy kamień teleportujący do niej, już oszczędzało tego biegania. Bo później to już może troszkę nużyć, jeżeli na przykład znamy grę na wylot i musimy się wrócić z questem całą drogę. No to faktycznie może troszkę nużyć.
Szczególnie, że trwa to parę minut najczęściej i nic się podczas tej drogi dziać nie będzie. Nawet nie wiem za bardzo, o czym mam komentować, bo też nic nie dzieje na ekranie. Cóż, Gothic, może tak, fabuła Gothica nie należy do najdłuższych. Myślę, że skończymy tą grę, jeśli już się rozpędzimy z jej fabułą, to jakoś wiele questów tutaj <clears throat> tej fabuły głównego wątku nie ma. Dlatego ta gra starcza może gdzieś tak na 10-15 godzin, coś takiego. Myślę, że więcej nam nie zajmie. Oczywiście no nie liczę tych początkowych odcinków, w których faktycznie biegałem, jeszcze się tam uczyłem grać. <clears throat> A liczę te obecne. Bo zanim się obejrzymy, będziemy już wśród orków i będziemy tam rozwiązywać problemy na tle public relations z orkami. Tak. Jak wszystkim wiadomo, orkowie mają do dupy public relations. I z innymi rasami się nie kochają. Tam mam też jednego kolesia, który mógłby nam dać quest. A nie, mówiłem już, nie będziemy wykonywać tych pobocznych, bo one zadadzą nam mało doświadczenia i w zasadzie nie opłaca się ich teraz robić. A ja tutaj zapiszę grę, ponieważ nie wiem, czy ten film mi odpali. Nie wiem, czy teraz był film, czy dopiero później. Ja wiem, że po którejś rozmowie z Y'Berionem występuje filmik i mam obawę, że skoro nie nagrywało mi film pierwszego filmiku, także i tego nie będzie nagrywać. Y'Berion? eBay? Ej, eBay! eBay. <laughs> Gdzie on jest? O ja, tutaj jesteś. Świetnie. Mam twój kamień. Mam twoje klejnoty. Znalazłem go. Nyras postradał zmysły.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Tia. Bardzo rozsądnie wytłumaczyłeś to. Jak każdy przywódca sekty. Dobra, powiemy o tym kamieniu.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Gdzie znajdę tego Cor Kaloma?
Większość czasu spędza w laboratorium alchemicznym na wyższym poziomie obozu. Porozmawiaj z Lesterem. Znajdziesz go przy wejściu do obozu. On wskaże ci drogę.
No okej. Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Świetnie. Dostaliśmy amulet, zobaczymy, co daje, bo już nie pamiętam tego.
No już, zejdź mi z drogi.
No już, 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 już. Zobaczymy, co on daje. Tego akurat nie pamiętam. O, masz własny harem, jak miło. Amulet co dawał? Ochrona przed ogniem. No to sobie go założymy. Możemy mieć dwa pierścienie, amulet i zbroję na sobie, z tego co pamiętam. A Cor Kalom też kojarzę, gdzie się znajdował. Jeszcze pamiętam Gothica na tyle. Gorzej będzie, jak dotrzemy już do tych struktur orków. Miejsc, gdzie orkowie siedzą. Tam już będzie gorzej z moją wiedzą. <laughs> Już nie pamiętam tych sektorów.
Tak długo jak...
To nie jest przypadkiem Cor Kalom?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie. Cor Kalom będzie większość czasu przesiaduje na tym wyższym poziomie i do niego się szło gdzieś tam właśnie po drabinie na górę. Z tego co pamiętam, to była chyba ta chatka tutaj. Tak jest, tylko gdzieś musimy tutaj znaleźć drogę na górę. O, świetnie, jest.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
On ma tam chyba prywatnego strażnika nawet. Boże, ten miecz jest zajebisty.
To się już więcej nie powtórzy.
To się już więcej nie powtórzy.
<laughs> Jest wielki. Szuram nim normalnie po ziemi.
Musisz uważać.
Świetnie.
Tak długo jak...
I on był chyba tam? Nie, teraz będę szukał. Strażnik świątynny, no chyba tutaj było.
Hej, ty! Hej, ty!
O Jezu, już, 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 no.
Masz szczęście.
Tutaj? Nie. Czyli jednak pomyliłem strony. <laughs> Tak, mówię, że wiem, gdzie jest, a się zaraz okazuje, że nie wiem, gdzie jest. Jest kolejny strażnik świątynny. Czyżby to była tamta droga? On nie znajdował się jakoś specjalnie daleko, z tego co pamiętam. Dobra, sprawdzimy tutaj. Mam nadzieję, że teraz trafię. Nie, to są kolejne sypialnie. Cudownie. Się okaże, że będzie w jedynym miejscu, do którego jeszcze nie poszedłem. Chyba. <laughs> Albo w jakimś miejscu, gdzie odwiedzę je oczywiście na samym końcu. Więc tak, tam byliśmy. Jeszcze sprawdźmy sobie. To jest plac treningu ich chyba. Są drabiny.
Tam nie, chyba tam na górze będzie. Sorry ludzie za to, ale naprawdę nie pamiętam. Wiem, że przed jego namiotem stał strażnik i pilnował wejścia. To na pewno nie jest to miejsce. Też nie. Pewnie będzie tam, po prostu nie tą stronę poszliśmy, co trzeba, tak mi się wydaje. Tutaj? O. Korkalom? Nie. Korkalom? Nie. Zara poproszę Lestera o pomoc, no. Lares, Lester, znowu zapomniałem. O, jest! Tak, to jest to miejsce. Dobra, zapiszemy sobie grę. Wiedziałem, że <laughs> dotrę do ostatniego namiotu, jaki zostanie i to będzie ten. Ja zawsze tak mam. Nawet mnie nie zatrzymał. Dziwne. Dobra, Kolkalom. Mam tu dla ciebie.
Czego chcesz?
Przysyła mi Y'Berion.
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
Wydzieliny?
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
No tak, jasne, jasne.
Tak.
To świetnie.
W takim razie mów dalej.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak. Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia. Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Aha.
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało. Musi być coś jeszcze.
I ja mam to znaleźć oczywiście, tak? Nie przeprowadzałem żadnych badań na pełzaczach?
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych. To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
<laughs> Tak, właśnie, to jest to, o czym mówiłem. To będziemy musieli się udać do starej kopalni.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny. Porozmawiaj z Gornawidem, on ci pomoże.
Okej. Jak mam odnaleźć gniazdo?
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
To najtrudniejsza część zadania. Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
To ci dopiero pocieszenie.
<laughs> No faktycznie. Y'Berion powiedział, że nagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Czyżby? Tak powiedział? No tak, 50 bryłek rudy chyba wystarczy.
No, powiedzmy, że ci... Nie, niech ci będzie. Kupiec ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą.
Jeden z kupców ze starego obozu jest zainteresowany twoją recepturą na napój uzdrawiający.
Moje receptury nie są na sprzedaż.
Mówisz? Wiem, że chyba ma jedną w skrzyni. Widzę, że nie obejdzie się bez przelewu krwi. To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
Weź te zwoje.
O!
Znajdziesz na nich magiczne formuły zaklęcia światła. Przydadzą ci się w nieoświetlonych szybach. Świątynni strażnicy z kopalni będą ci służyć pomocą. Oby śniący dodał ci sił. Niech jego blask rozświetla twą drogę, gdziekolwiek się udajesz.
Czy jego blask mógłby też położyć trupem wszystkie potwory, jakie spotkam na swojej drodze?
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
Czyli nadszedł ten moment, w którym musimy udać się do kopalni. I tam też pójdziemy. W kopalni będziemy musieli zejść na dół i przekonać jakoś tego strażnika przy bramie, który mówi, że jest kurewsko dużo tych pełzaczy, <laughs> żeby otworzył nam tą bramę. Oczywiście nie będzie z tego powodu jakoś bardzo zadowolony, ale musi to zrobić, byśmy wykonali zadanie. Przeszukamy też kopalnię w poszukiwaniu strażników świątynnych. Zdobędziemy od nich może informację, jak się wydobywa tą wydzielinę pełzaczy. I może przy kwestii szczęścia też nakłonimy ich do pomocy w walce z pełzaczami. A pamiętam, że to jest teraz już, to już taki nieprzyjemny moment będzie w grze. Dobrze przynajmniej, że mamy tą broń, bo jak byłem tam pierwszy raz, miałem problemy. Bo polazłem tam z jakąś śmieszną, faktycznie śmieszną, tylko małą bronią. Miałem chyba tam 30 obrażeń, miała, bo to chyba był miecz Bulita nawet. No, były problemy z pełzaczami. Wiecie co? Myślę, że ja będę chyba przyspieszał to podróżowanie, bo no, zanim ja dojdę do tej kopalni, to trochę minie. Jakieś 5 minut spokojnie, więc w takim razie widzimy się już pod kopalnią. No hejka.
No ludziska, wracamy, bo jesteśmy już pod kopalnią. Tak jak mówiłem, trochę mi to zajęło. Jeszcze sobie przesmażyłem mięso w starym obozie, żebym nie musiał tego robić tutaj na antenie, bo też to troszkę zajęło, trzeba pojedynczo to mięso przesmażyć i zajmuje to jednak troszkę czasu. O, świetnie, i znalazłem od razu tych strażników, o których zapytamy, jak się wydobywa wydzieliny pełzaczy.
Pewnie masz rację.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwania tej wydzieliny?
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście. Natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
Mhm. Czy masz już dużo napoju?
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
No okej. W takim razie ty mi raczej nie pomożesz.
Przepuść mnie!
Ty mi raczej nie pomożesz w moim zadaniu. Udajemy się do wnętrza kopalni ponownie. Musimy zejść na sam dół i będziemy musieli przekonać tych strażników, by nam pomogli. Znaczy oni na pewno nam pomogą, bo inaczej strażnik ze starego obozu nie będzie chciał otworzyć bramy. Okej, teraz szybka droga w dół. Skok na główkę. <laughs> Wybrając śniącego nadciąga, schodzimy na dół. Szukam gniazda pełzaczy.
Szukam gniazda pełzaczy.
Porozmawiaj z Gorna Widem, z Gorna Koszem lub z Gorna Barem. Oni wiedzą więcej o pełzaczach niż ja.
Czyli sami gorny, tak?
Do zobaczenia.
Niech nadejdzie.
Tak. Wasze pozdrowienia są zdecydowanie zbyt długie. A, ci wszyscy będą bodajże na dole. To udamy się też tam, tam nie. Musimy wejść tam, gdzie był chyba ten niepracujący ork. Bo pamiętam, że z nim był chyba też jakiś problem. Jakaś zębatki, jakieś koło zębate się popsuło, czy coś. Albo mnie pamięć myli. Dobra, jeszcze niżej. <laughs> To jest ten magazyn, który opitoliliśmy. Ostatni raz tu byliśmy, to może nie będziemy tam wchodzić tym razem. Zwłaszcza, że mamy jeszcze na sobie strój szkodnika. Z Janem nie będziemy chyba za bardzo gadać, choć wiecie co, może zapytamy go. Jan? No, mógłbyś się wreszcie odwrócić? Dziękuję.
Gdzie tutaj masz gniazdo pełzaczy?
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu. Parę godzin temu zepsuł się nasz rozdrabniacz. Koło zębate pękło w drzazgi. Nie mam pojęcia, gdzie znajdę nowe. Przynieś mi koło zębate, wtedy zajmę się twoim problemem.
Yeah. I to jest właśnie to, o czym wam przed chwilą mówiłem, koło zębate.
Koło zębate? A gdzie ja niby mam je znaleźć?
Nie mam pojęcia. Jestem równie bezradny jak ty. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuty rozdrabniacz. Może tam coś znajdziesz.
Okej. Kojarzę, gdzie to było.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych.
No to. Kojarzę, gdzie to było. Chyba też trzeba było zejść na sam dół, żeby się tam dostać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
I w zasadzie tutaj chyba to było.
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie wiem, na pewno sobie pójdziemy i przetestujemy swój miecz na pełzaczach.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra, pogadam jeszcze z tym gościem. Kornabar. O pełzaczach?
Co możesz mi powiedzieć o pełzaczach?
Te bestie muszą mieć gdzieś tutaj swoje gniazdo. Gdyby udało się je znaleźć, moglibyśmy wytępić je za jednym zamachem.
No okej. Czy nic mi nie powiedziałeś?
Niech śniący
O, super. No to save all. I udajemy się w ten korytarz. Zobaczymy, co się za nim kryje. Tu będziemy już musieli troszkę tych pełzaczy pokosić. Oj te. Dużo was tu. Oh yeah! Jeden strzał. No, który podejdzie? Który podejdzie? Pięknie. Dobra, jeden dead. I drugi dead. Świetnie. Tam jest jeszcze jeden. Na szczęście nie są, teraz nie są... O, jak one naparzają. A jeszcze się bronią skubańce jedne, no. Dobra, tu jest tylko parę pełzaczy, ale na pewno się troszkę uleczymy. Też bym padł na 3-4 strzały maksimum. Dobra, jakieś ziółko. Weźmiemy to sobie. I cóż, mogę pozyskiwać z nich coś? Wnętrzności pełzacza. No, teoretycznie mogę. Nie, chyba do niczego to nie jest potrzebne. To nie będziemy z nich zbierać rzeczy. Nie widzi mi się tutaj. Nie widzi mi się patroszenia jakichś robaków. Okej, widzę kolejnego. To się zaciął na nasze szczęście. To w ogóle będę chyba łaził z wyciągniętą bronią. A, pamiętam ten spadek tutaj w dół. What the fuck? Tego nie pamiętam już. To nie wygląda zachęcająco. Zdecydowanie to nie wygląda zachęcająco, dlatego zapiszę grę, zanim tam zejdę. Nie, no bez ja tam się zabiję na bank. Nie idziemy tam.
Dobra. Czyli już wiem, że to nie jest ta odnoga. Chyba że tu jest jakieś przejście. Nie. Tam przejścia też nie było. No to to jest ślepy zaułek, w którym po prostu było parę pełzaczy do ubicia.
W tej paplaniny. Nie masz racji.
Dzięki za pomoc, chłopaki. Jesteście najlepsi po prostu.
<laughs> Nie powinien.
A jeszcze sobie sprawdzimy tamtą odnogę dalej.
Nie mój problem.
On powiedział, że w którymś z bocznych korytarzy, tylko cholera wie w którym. Okej, sprawdźmy ten. I to jest chyba w tym będzie ten rozdrabniacz. Tak jest. Dobra, znaleźliśmy rozdrabniacz, to sobie save'a zrobię, bo jest dużo drabin. <laughs> Dużo drabin równa się duża szansa na zgon. 109. No moi drodzy, ale to już w kolejnych odcinkach zagrajmy w Gothic. Dzięki za uwagę, hejka!